Witaj na kanale Dwie Twarze, a dziś historia Nico Honarbakhsh, która znalazła się w złym miejscu i złym czasie. Amerykańska piękność zginęła w jednym z popularnych meksykańskich kurortów. 44-latka została zastrzelona, a to wszystko przez przypadek. Aż trudno uwierzyć, że do takiej sytuacji doszło naprawdę. Czy to możliwe, że znalazła się w złym miejscu i w złym czasie? Meksyk, a przede wszystkim kurorty takie jak Cancun, to popularny kierunek turystyczny. Na podróżnych czekają tam piękne plaże, krystalicznie czysta woda i ciekawe atrakcje, ale jak widać, czasami także śmiertelne niebezpieczeństwo. Cancun to meksykańskie miasto zlokalizowane na półwyspie Yucatan w północnej części stanu Quintana Roo. Znajduje się na wybrzeżu Morza Karaibskiego. Takie położenie sprawia, że Cancun idealnie sprawdza się na egzotyczne wakacje. Karaibska atmosfera, turkusowe morze, białe plaże i rozbudowana infrastruktura sprawiają, że kurort pokochali turyści z całego świata. Cancun jest podzielony na dwie części. Najbardziej znana wśród przyjezdnych dzielnica to Zona Hotelera. Zgodnie z nazwą jest to strefa pełna hoteli, również tych luksusowych, które ciągną się wzdłuż wybrzeża. To właśnie tam tętni życie i znajdują się największe atrakcje kurortu. Jest to miejsce bardzo turystyczne, a przy tym bezpieczne i zadbane. Druga część to z kolei downtown. To dzielnica zamieszkana przez lokalnych mieszkańców, choć również tu nie brakuje hoteli. Znajdziemy tam lokalne targi i autentyczny street food. Plaże słyną z białego piasku i krystalicznie czystej wody. W tych okolicach Cancun można odkrywać podziemne cenoty, czyli naturalne jaskinie wypełnione wodą. To raj dla nurków i snorkelistów, którzy mogą podziwiać rafy koralowe. Miasto przyciąga turystów szukających zarówno luksusowego wypoczynku, jak i przygód w dżungli. To idealne miejsce dla miłośników jogi i medytacji z licznymi ośrodkami wellness. Każdego roku tysiące turystów przyjeżdża tu, by doświadczyć magii tego miejsca. 44-letnia Nico była kolejną osobą, która zakochała się w tym wyjątkowym miejscu. Czuła się tutaj bezpiecznie i to dlatego w Meksyku znalazła swój drugi dom.
Niko Honarbakhsh chętnie pokazywała w mediach społecznościowych swoje luksusowe i ciekawe życie. Na Instagramie dodawała zdjęcia ze swoich podróży i wakacji, a także ze swoim mężem oraz ukochanymi psami. Podczas wypoczywania w Meksyku jednak doszło do tragedii. Niko oraz jej mąż doskonale zdawali sobie sprawę z niebezpieczeństw czyhających za pięknymi obrazami rajskich plaż. Mąż Niko, Carl Perman, to były agent specjalny Agencji do Walki z Narkotykami DEA. Drug Enforcement Administration, DEA, to amerykańska agencja federalna zajmująca się walką z przestępczością narkotykową. Podlega Departamentowi Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych. Jej główne zadania to walka z przemytem i dystrybucją narkotyków na poziomie krajowym i międzynarodowym, prowadzenie śledztw i operacji wymierzonych w kartele narkotykowe, współpraca z organizacjami ścigania na całym świecie, kontrola i regulacja produkcji oraz dystrybucji substancji medycznych o potencjale uzależniającym. DEA zatrudnia tysiące agentów operacyjnych i analityków oraz działa w wielu krajach na całym świecie. Prowadzi akcje infiltracyjne, przejmuje nielegalne ładunki narkotyków i prowadzi kampanie edukacyjne dotyczące zagrożeń związanych z narkotykami. DEA odegrała kluczową rolę w likwidacji znanych karteli, takich jak kartel z Medellin w Kolumbii i kartel z Sinaloa. Doprowadziła do schwytania i ekstradycji baronów narkotykowych, m.in. Joaquina El Chapo Guzmana. Przejmuje ogromne ilości nielegalnych substancji. W 2021 roku skonfiskowała ponad 20 milionów fałszywych tabletek zawierających fentanyl. To wystarczająca ilość, aby zabić wszystkich w Stanach Zjednoczonych. Biorąc to pod uwagę, nie był zwykłym zjadaczem chleba, ale miał ponadprzeciętną wiedzę dotyczącą zagrożeń i niebezpieczeństw, szczególnie tych w Meksyku. A nie od dziś wiadomo, że Meksyk to zagłębie substancji niedozwolonych. Według relacji męża Niko, przez przeszło 5 lat przed kluczowymi wydarzeniami w tej historii dzielili swój czas pomiędzy swoim domem w Beverly Hills a ich domem w Cancun. Carl potwierdza, że byli świadomi stanowiska Departamentu Stanu oraz raportów dotyczących przestępczości w rejonie Cancun, jednakże ich odczucia i opinie różniły się od ostrzeżeń wydawanych przez rząd USA. Według niego wiele razy w Cancun w zależności od okolicy czuli się bezpieczniej niż w LA. Stanowisko władz dla turystów brzmiało: Działalność przestępcza i przemoc mogą wystąpić w dowolnym miejscu i czasie, także w popularnych miejscach turystycznych, ostrzega komunikat. Podróżni powinni zachować wysoki poziom świadomości sytuacyjnej, unikać obszarów, w których dochodzi do nielegalnych działań oraz natychmiast opuszczać potencjalnie niebezpieczne sytuacje. Choć nie są wymierzone w turystów, strzelaniny między rywalizującymi gangami raniły niewinnych postronnych. Perman, który pracował w prywatnym sektorze energetycznym i często wyjeżdżał w sprawach służbowych, powiedział, że jego żona czuła się bezpieczniej, mieszkając w Cancun, i bardziej obawiała się przemocy, gdy przebywała w Los Angeles, zwłaszcza po przerażającym incydencie, który miał miejsce zeszłego lata. Opowiedział, jak Honarbakhsh zadzwoniła do niego podczas jego podróży służbowej i powiedziała, że jest ścigana przez uzbrojonego w nóż szaleńca, gdy spacerowała z ich dwoma psami Coco i Skylar po kampusie Uniwersytetu Kalifornijskiego w Los Angeles. Honarbakhsh uciekła bez szwanku i zdołała wezwać policję. Nic dziwnego zatem, że Nico, która doświadczyła takich traumatycznych wydarzeń w okolicy swojego domu w Stanach, czuła się zatem bezpieczniej w Cancun, gdzie nigdy coś takiego jej się nie przytrafiło. Na początku lutego 2024 roku Perman podróżował służbowo na Florydę, podczas gdy jego żona postanowiła przejechać z ich mieszkania w Cancun do popularnego kurortu Tulum, oddalonego o około 2 godziny drogi. Zatrzymała się tam w Airbnb na krótki wypoczynek ze swoimi psami. Perman powiedział, że 9 lutego był w drodze do Meksyku przez Dallas, gdy otrzymał telefon od znajomego. Usłyszał od niego, że amerykańska kobieta odpowiadająca rysopisowi jego żony została postrzelona w klubie Mia Beach Club w Tulum. Kiedy dotarł do Tulum, lokalna siedziba policji i kostnica były już zamknięte na noc, więc udał się na miejsce zbrodni przy plaży. Ochroniarz wpuścił go do środka, a Perman zobaczył kapelusz swojej żony oraz kamizelki ich psów porzucone w piasku. Znalazł także rodzinny samochód zaparkowany na parkingu klubu plażowego. Po rozmowie z ochroniarzem i przejrzeniu nagrań z monitoringu, które uchwyciły tragiczne wydarzenie, Perman powiedział, że udało mu się odtworzyć przebieg zdarzeń. Nagranie pokazywało domniemanego handlarza narkotyków, który przybył do klubu, zauważył członka rywalizującego gangu i otworzył do niego ogień. Następnie doszło do pościgu i strzelaniny, podczas której dwie zabłąkane kule trafiły Honarbakhsh.
Jeden z domniemanych handlarzy narkotyków, Sean Billery, 22-letni obywatel Belize, również zginął. Przy jego ciele znaleziono kokainę i tabletki. Prokuratura stanu Quintana Roo potwierdziła, że Honarbakhsh znalazła się w samym środku wymiany ognia i nie miała żadnych powiązań z działalnością przestępczą, wbrew fałszywym doniesieniom lokalnych mediów, które sugerowały, że miała romans z zabitym mężczyzną. Zidentyfikowano trzech podejrzanych w sprawie strzelaniny, ale żaden z nich nie został aresztowany. Perman ostro skrytykował reakcję meksykańskich władz na zabójstwo jego żony. Głównym zarzutem mężczyzny była bierna postawa. Jak mówi: najgorsze było to, że nikt nie był pomocny na żadnym etapie, dopóki dosłownie nie stanąłem na ich posterunku, domagając się pomocy i wykonując telefony. Chodzi o to, że ludzie muszą być świadomi, że czasem trzeba samemu walczyć o swoje i sprawić, by cię usłyszano. Perman również oburzył się faktem, że musiał bronić reputacji swojej żony przed bezpodstawnymi plotkami sugerującymi, że nie była obywatelką USA i przez kilka miesięcy zajmowała się handlem narkotykami w Tulum. Za każdym razem, gdy w Meksyku ginie Amerykanin, od razu pojawia się narracja, że robił coś złego, powiedział wdowiec. Jak przekazali świadkowie, do dramatycznego zdarzenia doszło w restauracji jednego z ekskluzywnych hoteli w Tulum w niedzielę, 11 lutego około 18:40. Do lokalu wbiegło dwóch mężczyzn, którzy zaczęli do siebie strzelać. Okazało się, że napastnicy należeli do gangów narkotykowych. Niestety przez przypadek w centrum ich porachunków znalazła się 44-letnia Nico, influencerka. Honarbakhsh została trafiona kilkoma zabłąkanymi kulami i zginęła na miejscu. W tym momencie przygotowywała się do zapłacenia rachunku i opuszczania lokalu. Świadkowie dodają, że personel hotelowy podczas incydentu nie podjął odpowiednich czynności i to goście ruszyli na ratunek postrzelonej kobiecie. W ostatnich latach inni turyści również zginęli w wyniku gangsterskich porachunków w Tulum. W 2021 roku dwoje z nich, kalifornijska blogerka podróżnicza oraz obywatel Niemiec, zostało zabitych podczas posiłku w restauracji, gdy rywalizujący handlarze narkotyków zaczęli do siebie strzelać. Zasubskrybuj ten kanał i zostaw po sobie znak w sekcji komentarze.